Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o zużyciu Nissan Leaf zero zero pierwszej Leaf, trzynasty rok, poliftowy, bateria naładowana na sto procent, średnia prędkość taka oto. Ostatni czas tutaj mamy czternaście cztery, pokazuje Nissan Leaf, czyli co by dawało nam na pięćdziesiąt kilometrów jakieś siedem i dwa, ale z gniazdka Nissan pobrał jakieś jedenaście, czyli nie czternaście cztery, a tak naprawdę dwadzieścia dwa, ponad dwadzieścia dwa kilowatogodziny idzie na sto kilometrów, więc e, jeśli mamy e, ceny za kilowat złotówkę, to mamy ponad dwadzieścia cztery złote, nie? dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. A jak gdzieś ładujemy na stacjach ładowania, e, to mamy tam, ostatnio ładowałem się w Opolu złotówka sześćdziesiąt cztery, bardzo wolna ładowarka, trzy i sześć kilowatów. No, a jak mamy D C, to wtedy mamy dwa pięćdziesiąt trzy złote bez tych abonamentów, nie? No i wtedy się robi już e, takie kwoty, że dwadzieścia dwa razy trzy mamy sześćdziesiąt sześć, czyli dużo drożej jak spalinóweczka, proszę Państwa. I tutaj trzeba porównać, nie wiem, z jakąś Skodą, Golfem. Ja porównuję do starszych aut, nie, nie biorę pod uwagę te nowsze, chociaż dla sprawiedliwości też by było warto chyba w tej samej cenie jakąś spalinówkę wybrać, nie? Jakieś jeden sześć może Golfa, nie? I wtedy by było spalanie. Nie wiem jakie, ale z cztery pięć litrów myślę, że się uda. A tutaj już się robi taka kwota, że teraz mamy po sześć złotych tutaj w tych okolicach. Więc sześć na cztery mamy jakieś dwadzieścia cztery złote.
I to wygląda na to, że taki oto elektryk ładowany w domu pali mniej więcej to samo, co oszczędny diesel. Także tak, czy jest sens dalej jeździć elektrykiem i ładować się w domu? No to zobaczymy, nie? Trzeba przeliczyć. Wiadomo, tutaj nie ma serwisu, nie ma wymiany oleju i tak dalej. Te koszty, wiadomo, trzeba odjąć. No, także tak. Ale tutaj znowu mamy zasięg. Zasięg mamy sto kilometrów w tym przypadku. Jestem ciekaw, jakby u mnie się, się sprawdziło auto elektryczne Hyundai Ioniq dwadzieścia osiem. Podobnie tam jest mniejsze zużycie, ale też nie wiem, w tym trybie, jakim ja jeżdżę, staram się niby tą klimę mniej e, używać i tak dalej. Jakieś tam nie ma przyspieszeń jakichś mega tam e, częstych i tak dalej, żeby tam jakieś jedno wyprzedzanie może e, w trasie, w tom i z powrotem, czyli jakieś pięćdziesiąt dwa kilometry to mamy z dwa wyprzedzania, nie? No wiadomo, tam gdzieś się wyjeżdża, dołącza się do drogi i tak dalej, więc trzeba szybciej wyskoczyć i tak dalej. Więc no jazda taka normalna, no powiem. Chociaż niekiedy ograniczam się do tych siedemdziesięciu, tej klimy wyłączam, tylko korzystam, nie wiem, podgrzewanie kierownicy, podgrzewanie fotela, ale mimo to, no teraz czternaście, tak, czternaście dwa, czternaście cztery mam wynik. Latem miałem trzynaście parę coś. Nie sprawdzałem, ile to z gniazdka by było, ale podejrzewam, że gdzieś też w okolicach jednak tych dwudziestu kilowatów, kilowatogodzin na sto kilometrów, więc jest. Jeśli mamy inną taryfę i płacimy mniej niż złoty za kilowat, wtedy ok, it's ok. Fajnie się jeździ, ciężko oszczędniejsze auto niż cztery litra, więc jakaś Skoda Octavia jeden dziewięć, dziewięćdziesiąt koni, albo ten sam w Golfie, jak najbardziej około czterech litrów, dwadzieścia cztery złote na sto kilometrów. Rewelacja, rewelacja, po prostu jak to może proszę podać mi jakieś auto, które by paliło mniej. Tutaj też oczywiście e, liczymy Liczymy koszt przejazdu. Nie chodzi o, nawet powiem Ci zaraz, powiem, że okej, koszt przejazdu, kup sobie jakieś Renault Twizy, będziesz miał, no ale to już jakiś taburet, nie? Mniej więcej, żeby jechało tutaj z dwie, trzy osoby. No, znaczy najlepiej, żeby rodzinka się zmieściła, taka dwa plus dwa, nie? E, czteroosobowa i, i, i żeby to jakoś w miarę, znaczy w miarę, co tam mamy jeszcze? Zoe chyba też podobne ma e, zużycie prądu. E, no na razie to nie wiem, nie, nie trafiłem się na oczy jakiś bardziej oszczędniejszy elektryk niż Hyundai Ioniq, ale to po tym, po, po filmikach w YouTubie, więc tak sam nie mogę stwierdzić, bo tutaj też mają zużycie dwanaście trzynaście kilowatów na sto kilometrów, więc no latem zobaczymy, może mi też się uda tyle, tyle zejść. Jeszcze bym chciał, nie wiem, zmienić jakieś e, kola na szesnastki chociażby, albo węższe opony założyć, bo mam siedemnastki. Też by poprawiło to zużycie. I, i, i także tak, jeśli powiem tak, jeśli nie mamy jakiejś tej taryfy, która tam pływa i nie jest tańsza niż złotówkę, to tak ja to średnio widzę tak naprawdę. Jeśli nie ma fotowoltaiki, jeśli jest fotowoltaika, o, to już jak najbardziej na plusie. Wtedy już to się kalkuluje, zaczyna kalkulować, a tak naprawdę jeśli ktoś nie ma dostępu do fotowoltaiki nie ma, i ma zwykłą taryfę, jak ładuje ten, no to spalinówka taka, tak jak tutaj mamy sto dziewięć koni, no to dziewięćdziesiąt koni trochę słabsze jest, ale okej, w miarę, w miarę tak samo się odpycha, bo też mówimy, musimy porównywać jakąś moc, przyspieszenie i tak dalej, komfort jazdy mniej więcej. Więc myślę, że Golf czwórka tutaj jakieś ten nawet jeden sześć, tam sto pięć koni. Co prawda tutaj odpychanie od zera będzie lepsze. No ale tam znowu mamy, nie wiem, wyciszenie lepsze przykładowo, nie? E, wyciszenie, jakość wykończenia przykładowo będzie lepsza. <clears throat> Zużycie będzie podobne, jeśli będę się ładował tutaj. Także mamy tak, tak naprawdę oszczędne auto spalinowe i elektryk to na jednym poziomie. Jeśli nie mamy już dostępu tam, jak, jak mamy dostęp do fotowoltaiki albo jakąś taryfę, która e, zmieniamy sobie tam różne ceny mamy. Także to jest sens, tak powiem, żeby to jeździć tym elektrykiem, a tak w inny sposób, jak ktoś rozważa sobie, myśli, czy kupić, czy nie kupić i, i tak dalej, no to tak chyba średnio to wygląda. Wygrywamy tylko, że e, chociaż nie wiem też jak się, jak się zadzieje z baterią, bo jak wiadomo, jak, jak zdechnie bateria, to też nie będzie tanio, ale to chyba ten zabieg by był raz tam, e, raz na paręnaście lat, tam kilkanaście lat, nie? A, bo w spalinowych też mamy tam przy dwustu tysiącach tak mniej więcej z, z internetach, co tam widzę, że zaczynają się remonty silnika i tak dalej, takie grubsze sprawy. Chociaż też jak kto dba, tak ma. Niektóre wytrzymują bez, bez tych remontów i dłużej. pięćset tysięcy do miliona dojeżdżają, więc tutaj nie ma takiej reguły. No, no, także tak, o, widzicie, już spada powoli zasięg, e, siedzimy, nic się nie dzieje. sto procent jeszcze jest. No, no chyba tyle, no. Jak coś tam macie jakieś e, uwagi co do tego zużycia, bo tak naprawdę testuję, jestem ciekaw, e, chciałbym, mm, jak na razie pracuję tam, gdzie pracuję, dojeżdżam do pracy ileś tam kilometrów, więc by chciałem e, zejść, e, jak najtaniej jeździć do tej pracy i, i trafi mi się na razie Leaf. No. Co prawda nie mam e, dostępu do tych taryf. E, fotowoltaika teraz no nie działa. Nie, nie ma możliwości, żeby to u mnie w obecnych warunkach <coughs> działało, nie? Więc proszę o komentarz, kto jak co myśli, jak na to patrzy i tak dalej. Dzięki. Do następnego.